Z ogromną przyjemnością objęliśmy patronatem honorowym kongres Nowa Era Meblarska, co najmniej z dwóch powodów. Jednym powodem jest to, że organizator kongresu, firma Lignumsoft, jest wielokrotnym laureatem programu Przedsiębiorstwo Fair Play, a ponadto w ogóle nasza idea zakłada promowanie programu Przedsiębiorstwo Fair Play i jego laureatów na wydarzeniach, prestiżowych wydarzeniach gospodarczych, a takim wydarzeniem niewątpliwie jest kongres.
Przede wszystkim jest to możliwość spotkania się z ludźmi naszej branży, ale również poznania nowych technologii. Tak jak jakby przyszłość meblarstwa jest tutaj tworzona i kreowana.
Kongres warto było zorganizować dla ludzi, dlatego żeby były spotkania, dlatego żeby pokazać nowe rozwiązania w sposób inny. W przepięknym miejscu w Arłamowie, gdzie cisza, spokój, nie musimy się śpieszyć, nie musimy pędzić i można w spokoju pooglądać to, co będzie przyszłością w branży meblarskiej.
Jeżeli zastanawiacie się, czy warto brać udział w tego typu imprezach, to muszę Wam powiedzieć, że absolutnie warto. Ja jako projektant wnętrz, ale również jako pani stolarz w trzecim pokoleniu naprawdę zachęcam wszystkich ludzi z branży, żebyśmy się spotykali na takich spotkaniach i żebyśmy poszerzali naszą wiedzę, no i też kontakty branżowe.
Dobrze jest spotkać się w gronie nie tylko klientów, ale i producentów, tych wszystkich, którzy decydują o tym, co w danej branży, w branży naszej meblarskiej, jest obecnie modne, co się stosuje.
Takie spotkania to nie tylko szansa na to, żeby się czegoś nowego dowiedzieć, ale też na to, żeby mm, poznać ludzi, którzy są w tym samym łańcuchu, w tym samym procesie co my, tylko pokrywają inne obszary, więc się świetnie możemy uzupełniać.